Ile w tym, co piszą ewangeliści, jest prawdy o dzieciństwie Jezusa, a ile haggady teologicznej i co to w ogóle znaczy?
Rzeczywiście, kiedy otwieramy Ewangelię, widzimy najpierw takie zjawisko, że o narodzeniu Jezusa mówią tylko dwie z czterech Ewangelii.
Mhm.
A więc już to pokazuje, pierwotna katecheza chrześcijańska nie miała w konstytutywnym elemencie nauczania o poczęciu, narodzinach Jezusa. Tak? Mamy dwie Ewangelie i to bierzemy tutaj pod uwagę najstarszą Ewangelię, jak się uważa, czyli Ewangelię Marka, gdzie nie mamy ani słowa, prawda, o narodzeniu Jezusa. Tam Jezus pojawia się jako dorosły, zresztą uczniowie spotkali go jako dorosłego, poszli za nim jako dorosłym. Katecheza o Jezusie, ona zdecydowanie zaczynała się od chrztu w Jordanie, od tego, jak właśnie Jezus rozpoczynał publiczną, dorosłą działalność. To samo mamy w Ewangelii Jana. Jezus pojawia się jako dorosły. Natomiast w dwóch Ewangeliach, właśnie w Mateusza i Łukasza, nazwijmy, że pojawił się coś takiego jak prolog taki chrystologiczny, czyli taki wstęp, który ma już na samym początku otworzyć czytelnika na tajemnicę osoby, która będzie opowiadana w Ewangeliach. I teraz, jeżeli już mówimy o tym jako prologu chrystologicznym, albo tak jak nazwałeś Haggada, to jest opowieść na podstawie Biblii, która wyciąga z nich jakieś właśnie ważne przesłanie teologiczne. Haggada to jest opowieść, która jakby bazując na tekstach biblijnych, w tym przypadku starotestamentalnych, ma jakby za zadanie uaktualnić, przybliżyć, zinterpretować te dawne jakieś podania, dawne księgi, dawne pisma, żeby one się stały dla nas ważne i aktualne.
Mhm.
I rzeczywiście chyba ten prolog, jakim są Ewangelie Dzieciństwa, też można by nazwać taką haggadą chrystologiczną, czyli opowieścią o Jezusie, ale która nie rekonstruuje faktów historycznych, tylko właśnie chce przedstawić opowieść o tym, kim tak naprawdę był Jezus. Czy odpowiedzieć na to zasadnicze pytanie, kim jest Jezus.